Paczka od montażysty. Dzień dobry, drogie dzieci, moje kawusie kochane. Dzisiaj, jak wstęp pokazał, będzie paczka od montażysty. Nie za bardzo wiem, jak się do tego dobrać, więc otwierajmy. Uwaga. O, o. Lekki fail. Wow. Wow. Dobra. Dobra. A! Dobra, jako pierwszy jest Bożydar. Czekaj, teraz yy, wykminić, jak działa Bożydar. Montażysta mi mówił, jak działa Bożydar, ale... O kurwa, ale on jest głośny. Aż się popłakałam. No, głośny jest. No jeszcze uszy podobno mu można... Można... Można otwierać. Nie wiem jak. O, tu jest pompka. O. To. Super. Ej, zajebisty. Okej. Co to jest? To jest płatki czekoladowe o smaku słonego. Ej, kocham słony karmel. Super. Pet shopy tam są. Dlatego na kanał to idzie. Dobra. <laughs> Ej, montażysta, bo generalnie nie wiem, czy ty to będziesz montował, ale generalnie ja też ci kupiłam Kinder Jajka i ty sobie nie myśl, że ja ci oddałam moje Kinder Jajka. Dobra. To są... Ej, ale ta paczka to mi teraz piernikami wali. To są pierniczki od montażysty. Ale one są twarde. Dobra, połamię sobie zęby.
No hej, jeżeli szukasz serwera OneBlock, to mamy dla Ciebie poradnik, jak zacząć grę na onecraft kropka p l. Jak jesteś na spawnie, to wpisujesz ukośnik is create, po czym wyświetli Ci się panel, w którym możesz wybrać wyspę adekwatnie do Twojej rangi. Jak już masz swój jeden klocek, to go skopujesz, by wydobyć surowce do dalszej rozbudowy Twojej wyspy. Jak już ją rozbudujesz, to przydałaby Ci się kasa, więc wpisujesz ukośnik praca, a potem zbudujesz stałe źródło dochodu, na przykład kaktusiarkę. Potem już tylko domek, by było bardziej przytulnie i voilà! Być może po czasie Twoja wyspa będzie wyglądać tak jak naszych graczy. Tutaj masz parę przydatnych komend i do zobaczenia na OneCrafcie.
Jezus, nie za dużo tych słodyczy? O, napój aloesowy. Też kocham. Też fajnie. Jeju, ale za dużo słodyczy. Zezola. Lubię. Spoko. Tu jest yy, słodycze. Kolejne. Kolejne słodycze. Żelki, których jutro nie będzie. Kolejne, których jutro nie będzie. Mm. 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 Hej, seksiak. Dobra, nie. Kolejne jajko. Kolejne jajko. A, tak. Yy... Kinder Bueno. Ej, ale ona jest duża. Jak ja to będę na trzy razy jeść. Ja się przesłodzę tą paczką. Eee, to jest kolejna czekolada. I tutaj jest y, Kinder Bueno kolejne. E, słuchawki. Mamy tutaj taki paczkomat, paczkomat, paczka e, L P S-ów. Taki, taki seksowny, seksowny tygrys. Generalnie to miałam Henryka, tutaj Henryk siedzi, zostawić sobie w pudełku, ale, ale jak to ja kocham otwierać pudełka, mam fetysz z tym i dlatego otwieramy Henryka na wolność. On nie zasługuje, żeby być w pudełku, jakiś inny będzie siedział w pudełku. Dobra, otwieramy Henryka. Ops. Opa. Opa. Henry, wyłaź. Henry. Henryk, dajesz. Wykaraskałam Henryka, ale jest kłopot z tym, bo tu jest przyklejone taśmą. Halo. No i zniszczyłam. <laughs> A było tak pięknie. Henry, witaj Henry. To jest Zbigniew, a to jest y, Staszek. Zbigniew jest najpoważniejszy z tej trójki, nie? Ale zanim to, to mamy tutaj żetonik do gry. Ładny różowy, podoba mi się ten odcień różowego. Kartę z moim jaguarkiem, z moim Henrykiem. Henryk jest cudowny. <laughs> I otwieramy. A. A. Ciężko się manewruje jedną ręką. Nie powiem, że nie. Dobra, tu mamy G dwa, serię G siedem, serię siódmą, znaczy drugą. I tak, kogo ja bym chciała jeszcze? Chciałabym tą wiewiórkę. Tego, tego, tego bym chciała.
Kalendarzowe bym chciała, ale, ale na razie nie planuję kupić kalendarza. Tego lisa też bym chciała, ale też nie planuję go na razie kupować. Tą sarnę bym chciała. E, no. I pora na Henryka. Mm. Zacznijmy od akcesorii. Czapeczka. Super, piękna. No, właśnie do mnie dotarło, że już zaczęłam odpakowywać tego niba. Już nie ma powrotu. Trochę depression humor. Dobra, odpakowujemy już. Dobra, ja tu porozkręcam sobie i wrócę do was. Dobra, wszystkie już porozcinane, więc wyjmujemy. Henry. Henry. Nie, nie denerwuj mnie. Trzeci unboxing pod rząd, a ja jestem dalej chora. Czy tam drugi. Henry się prezentuje tak. Ma piksele w oczach. O, piksele w oczach. No. Jest taki żółto-biały, jak siki. Jest piękny. Henry jest cudowny. Później jest ten uroczy husky i Jezus, on jest taki, taki goofy, taki a ci, ci, czy ja mogę, czy ja mogę przed panią? <laughs> Później jest najpoważniejszy Zbigniew. Czy tam Staszek, czy tam Henry. Nie, Henry to Jaguar. E, najpoważniejszy z całej, całej trójki. E, Staszek i on e, prawnikiem jest i on będzie e, konkurencją dla pana prawnika, dla której serii, której dawno nie było na kanale. Następnie jest, są te sanie, które są naprawdę słodkie. Później jest coś, co wyjąć nie umiem. O. Aha. Skutera śnieżnego nie pokażę. Żartowałam, taki prank, wiecie. Haha. No, taki cudowny skuter śnieżny i on się łączy z tymi saniami. O. I on tak zapyla, tak robi takie i odpadły sanie, nie? Później jest ten domek. Domek ma tu logo L P S-ów. No, domek jak domek. Później, żeby nasza kicia nie zgłodniała i nie zjadła psa, to mamy sardynki, których wyjąć za cholerę nie potrafię. O. Side, side, sidinki. Są pseudocie. Później jest piciu. O Jezus. Piciu, żeby nasze petshopy nie zamarzły. Tutaj ma fajną śnieżynkę, ale nie wiem, czy aparat to wyłapie. Wyłapuje to, co nie powinien.
No, praca w gastro. Haha. Dzieci, nigdy nie ufajcie pracy w gastro. Nigdy. Później jest y, termofon też z łapką na, na ten fajny termos. Później jest y, śnieżynki. Spoko. Później kosteczka i ognisko. To ognisko wygląda, jakby miało banany zamiast ognia. Hehe. A full secik się prezentuje tak. Najlepszy secik w moim życiu. Cudo. Pozdro. Elo.